Hej, cześć, siemanko, z strony Muzyka TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanał Trans Żabson. Nieistotne, widzowie, 16 w momencie nagrywania 13 listopada o 22 wczoraj, 12 listopada wpadło to na YouTube, widzowie. Miało to generalnie być na kanale dawno, wczoraj to miało być na kanale, dzisiaj to miało być wcześniej na kanale, widzowie, ale widzicie, że się podziało, te bify, wszystko staram się gonić na bieżąco, widzowie, wszystko staram się wrzucić tego samego dnia, ale jak widać nie da się czasami, no bo, no wiecie, nie będę też wam wrzucał filmika co godzinę, widzowie, no bo kto by to ogyly, to po pierwsze, a po drugie, no nie będę co spamić, widzowie, 100 tysięcy subów, jest to drugi odcinek po wbiciu 100 tysięcy subów. Dziękuję wam, że jesteście, dziękuję za całe wsparcie, ale to nie film, będzie osobny film, widzowie, gdzie będę wam dziękował, będę na kolanach jak Bonnie Blue, dziękować tak naprawdę za wasze całe, całe wsparcie, widzowie. Tymczasem Żabson nieistotne. Jestem bardzo ciekaw, jak to brzmi, jak to wygląda, jak to płynie. Wyszło to tak jak na mnie. Sorry, odjebało mi się. Jak na mnie jest generalnie trochę późno, że to sprawdzam, skoro to miało północy premierę, nie tej północy, tylko premierę miało północy do tyłu. Ogólnie wyszło to jakiś czas temu. Sorry za tą obsuwę, ale widzowie, no... Jak to się mówi, na chuju nie stanę, trąbki sobie nie zrobię, tak? Z Gery pryncypałki mojej. Like, sub, komentarz, bo lecimy po milion. O, mogę to mówić w końcu, widzowie. Lecimy po milion, no paramaxil, wiesz, o co chodzi, ja pierdolę, żart na początek. Dzisiaj jest chyba niezła forma, dzisiaj się żarcik tak zwany trzyma, <laughs> widzowie. I co, lecimy z tym, widzowie. Żabson nieistotny. Co jest nieistotne w życiu? Co jest nieistotne w sumie? Nie wiem. Kurwa, wrogowie są nieistotni, tak? Tak jest, jebać hate. Hashtag stay positive. Żabson nieistotne, let's go baby.
Mercury, Mercury,
Nie, nie, nie. Jeszcze jedna informacja na początek. Nie piszcie mi, kurwa, że mam salami, bo nie mam. Ja pierdolę. Normalne męskie suty, nie? To nie jest moja wina, że mi zostało trochę skórki z czasów, jak byłem gruby, okej? Odpierdolcie się od moich z Gary Salaminsów.
Mercury, Mercury,
To będzie taka pozytywna nutka, czuję to.
Ej, stare błędy są nieistotne. Moje stare błędy są nieistotne. Noszę złote zęby, choć niewygodne. Wyjebane w to, niczego już nie cofnę. Cofnę, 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 cofnę.
Kurwa, jak w 2015 roku się czuję, nie? Czuję się jak w 2015 roku Stany Zjednoczone, nie? Szkoda, że nie zrobi to jeszcze takiego tytułu, tak? Takiej estetyki tytułowej, nie? Że nieistotne, w nawiasie official audio, każda literka, nie każde słowo z dużej literki, wiesz, o co chodzi. Taka estetyka Chief Keefowa, jak na przykład kiedyś była, nie? Taki brudny tytuł, nie wiem, ja się rucham z takimi rzeczami, nie? Ja widzę takie rzeczy czasami i mam takie, ej, spoko, nie? Ale wiem, że mało kto o tym myśli. Aha, i mam większy prawy kaptur, bo ubijam koninę, stary, przez to jak coś.
Fajne to na razie, takie kurwa, no, amerykańskie amerykański wariat.pl.
Niczego już nie cofnę, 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 cofnę. Niczego już nie cofnę, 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 cofnę.
Nie cofnę, cofnę.
Niczego już nie cofnę, przed niczym się nie cofnę. Na mnie skinny jeansy, bo nie jestem trzęsi portkiem. Te wszystkie złe chwile, ich nie wspomnę. Skasowałem tamten folder, noszę hollywoodzki uśmiech.
Ale swagger, kurwa, ale swag, nie? Nowy swag. Nowy swag, tak, kurwa, nowy swag. Nie no, fajne, takie strasznie motion z tego bije, nie? Strasznie bije, kurwa, aura i młody swagger z tego bije, wiesz o co chodzi? Podoba mi się tak szczerze. Podoba mi się, stary swag.
Chwilę ich nie wspomnę, skasowałem tamten folder. Noszę hollywoodzki uśmiech, choć nie wszystko takie proste. Nieraz myślałem, że po mnie będzie już na pewno, ale jak wnioski wyciągniesz, to wychodzisz zwycięsko. Tyle ludzi tu przeszło.
To jest prawda, jak wyciągniesz wnioski, widzowie, świadomość. Świadomość na pierwszym miejscu, widzowie. Musicie być świadomi, musicie być świadomi i zdać sobie sprawę i przygotować się na sytuacje, które w waszym życiu już były. Jeżeli miałeś sytuacje w życiu, w których już byłeś, to najważniejsze jest to, żeby się kurwa nie załamać, stary. Szukam wkładów. Żeby się, stary, kurwa nie załamać w tym momencie, tylko wyciągasz wnioski, stary, i z otwartą głową podchodzisz do tego, bo jak znowu taka sytuacja się przydarzy, będziesz na nią przygotowany, więc pamiętajcie o tym, żeby wyciągać wnioski, nieważne co w życiu robicie, nie? Trochę mi odpierdala od kofeiny, dzisiaj spałem 4 godziny chyba tylko i wypiłem dwa młode energetyki, jestem taki szybki.
No, ale jak wnioski wyciągniesz, to wychodzisz zwycięsko. Tyle ludzi tu przeszło, o, nawet niektórzy się mszczą, o. Nie przejmuję się resztą, o. Chyba w krew już weszło to. To na drobne rozmienia, co jest złe dla portfela. Liczy się tu i teraz, a tamtych dni już nie ma.
Hej. Nie ma!
O swoje szczęście nie chcę wiecznie żebrać, ja chcę dotykać nieba.
O swoje szczęście, nie chcę nigdy żebrać, nie. Mamo, nie martw się, wiesz, że nie chcę przegrać, nie? W tym mieście, gdzie nie nieba. Nie bez piekła jest. To mój sukces, to ma obsesja jest. Kurwa, w ogóle Nie Kumam to był taki goated i przełomowy album w moim życiu, tak szczerze. Nic nie wywołało na mnie większego influence'u życiowego. Sorry, dostałem nową ofertę na pierdoloną kostkę w CS-ie. Nic nie wywołało na mnie większego influence'a w życiu niż Nie Kumam właśnie Żaby i niż tego. Niż Świat Polskiej Młodzieży. Dwa takie najbardziej influential albumy na moje życie, nie? Realistycznie. Ale co miałem powiedzieć? I tak tego. Wieża Babel najlepszy numer z Nie Kumam. Ewentualnie Lan. Kurwa, ile ja mam wspomnień ze Starym Żabą, naprawdę. Jak wychodziło Nie Kumam, miałem takich ziomków, którzy byli starsi ode mnie, znaczy w moim wieku, ale byli starsi mentalnie. Wiesz, ja słuchałem jeszcze kurwa NCS, Monstercat Trap Nation, a oni mi odpalali Żabsona i mówią, stary, słuchaj Żabsona. Ja miałem takie, kurwa, Żabson, nie? Ale gość.
To złe dla portfela, liczy się tu i teraz, a tamtych dni już nie ma.
Nie ma.
O swoje szczęście Nie chcę wiecznie żebrać, ja chcę dotykać nieba, chcę dotykać gwiazd.
Wiecznie żebrać, nie.
Ej, stare błędy są nieistotne. Moje stare błędy są
Chuj ten numer jest taki throwbackowy, nie? W chuj throwbackowy. Normalnie podróż w czasie type beat, nie? I fuck with it heavily, bro. I fuck with it heavily. Rucham się z tym ciężko, stary. Rucham się z tym ciężko, no Godlock, nie? Wiecie, który Godlock? Ten co Adinem Rosem był na streamie? Wiecie, ta taka. Ona w ciąży podobno jest, no, zapłodniłem ją.
nieistotne. Noszę złote zęby, choć niewygodne. Wyjebane w to, niczego już nie cofnę. Cofnę, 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 cofnę.
Niczego już nie cofnę.
Cofnę, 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 cofnę. Niczego już nie
Czekaj, mnie wyjebało, stary, z tego. Chciałem zmienić okulary do dropu, czekaj. Patrz, jakie mam dojebane oksy nowe.
cofnę, to niczego już nie cofnę. Cofnę, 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 cofnę.
Niczego już nie cofnę, cofnę, cofnę.
Cofnę, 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 cofnę. Niczego już Tego, żeby móc naprawić swoje błędy, bo bez tego nie byłbym tym samym cwanym ziomkiem, co te problemy rozpierdala tak jak w
Już nie cofnę. Dobra, te okulary są całe kurwa skurzone, jak coś chuja widzę, nie? Pewnie wyglądam jak mucha. O kurwa, ale mi wyjebało. Widzieliście to? I mi wyjebało pyłu spod oka? Ej, ale mi odpierdala, serio, przez to, że nie spałem. Kofeina plus nikotyna efekt, nie?
Tego, żeby móc naprawić swoje błędy, bo bez tego nie byłbym tym samym cwanym ziomkiem, co te problemy rozpierdala tak jak w boksie Floyd Mayweather.
Uuu.
Jedziemy furą, w której kiedyś bym nie potrafił
Kurwa, to jest dojebane w chuj, ej bro, jak ktoś mi powie i przyjdzie, powie tak, ja pierdolę, ale gówno, wezmę i zastrzelę, nie? No, wiesz o co, nie no, żartuję oczywiście, każdy ma prawo do własnego gustu, stary, ale to jest tak zajebisty throwbackowy numer, stary, no czuję, jak moje serce się raduje, jak tego słucham. Czuję się, jakbym się cofnął do czasów, kiedy jeździłem grać w hokeja na Orlik Opole i mój ziomek na głośniku odpala, cały czas słuchaliśmy Żabsona w kółko, stary. Żabsona, kurwa, słuchaliśmy i tego, i ten, jak był ten numer z Wat stoją od Żaby? James Bong, kurwa, James Bong jak wjeżdżało, stary. Chuj w to, że nikt nie jarał zioła, stary, ani nikt nie wiedział, o czym oni tam nawijają, po prostu chodzi o aurę, nie?
Weather. Jedziemy furą, w której kiedyś bym nie potrafił otworzyć drzwi. Już się nie smucą moi koledzy, bo mogę dla nich otworzyć drzwi. Zdrajcy powrócą w razie potrzeby, ale niestety mi nie żal i nawet parkując autem na wstecznym, trzymam zasady, się nie patrz w tył. Opcje te wykluczam, bo wiem, żebym musiał znowu wkurwiać się, to nie trzyma mnie.
Ej, ej, ej.
Świat zaczyna się od jutra.
Powiedz im, powiedz im, powiedz im, powiedz im!
Ej, Stare błędy są nieistotne.
Nieistotne.
Moje stare błędy są nieistotne.
Nieistotne.
Noszę złote zęby, choć niewygodne. Wyjebane w to, niczego już nie cofnę, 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 cofnę.
Dojebane w chuj to jest.
Niczego już nie cofnę, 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 cofnę. Niczego
Mimo że nie jestem nostalgia merchantem w ogóle w moim życiu, uważam, że nostalgia... Jebać nostalgię, nie? Tak szczerze. To jakoś działa u mnie w moim życiu. Jak ogólnie pierdolę nostalgię. Ja bardzo nie lubię cofać się wstecz, nie? W sensie, nie da się cofać inaczej niż wstecz, wiem o tym, ale nie lubię wracać w czasie, bo mi się czas za mną kojarzy chujowiej niż ten czas, co był teraz. Jest teraz, albo co będzie przede mną, nie? Chociaż tego nigdy nie wiadomo. Ale kurwa, to we mnie wywołuje jakieś takie emocje pojebane, że jaram się jak skurwysyn. Ja się jąkam, stary, co jest od tej kofeiny, kurwa. Ej, muszę się iść położyć na drzemkę, nie? Bo kurwa, ta kofeina mnie rozpierdala, nie?
już nie cofnę.
Wyjebane w kosmos, tak szczerze. Uuu, coś się odpaliło. Wyjebany ten Żabson, tak szczerze, wyjebany. Widzowie, streamujcie Żabson, nieistotne, to jest rozpierdol, nie? Już myślałem, że coś dorzucił do bifu różowej. Nie no, bro, bro. Nie samym bifem żyjemy, bracie. Słuchajmy Żabsona.
Tamten folder, noszę hollywoodzki uśmiech, choć nie wszystko takie proste. Nieraz myślałem, że po mnie będzie już na pewno, ale jak wnioski wyciągniesz, to wychodzisz zwycięsko. Tyle ludzi tu przeszło, o, nawet
Dojebany swag, mam nadzieję, że ludzie dostrzegą ten numer, stary, i go docenią, bo każdy, kto się jarał Ameryką w czasach 2015, albo 14, albo 16, stary, jak usłyszy ten numer w Polsce, to pewnie będzie miał taki feeling, że ja pierdolę, nie? So good to be back, wiesz o co chodzi? So good to be back, so too good to be true type shit, wiesz o co chodzi? Zajebiste, zajebiste Żabson, big, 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 big up Frogson. Fajnie, że robi takie ruchy w Stanach, że będzie numer z Wiz Khalifą, słyszałem, że był w studiu. Coś nawet ktoś pisał o numerze z Chief Keefem, ale no w to będzie mi ciężko uwierzyć. Chociaż kurwa, kto wie? Może się pozytywnie zaskoczy, lepiej się pozytywnie zaskoczyć niż się negatywnie zawieść, tak, jest, jest, jest. No i co, widzowie, dajcie znać, co myślicie o numerze, co myślicie o reakcji, zostawcie w komentarzu wielkie pozdro i miłego dnia. Ja w ogóle gadam, jakbym najebany, widzowie, jak coś, ani nie jestem najebany, ani ujebany, ani nic z tych rzeczy, bo jestem czysty, ja tylko palę IQOSa, ale ta kofeina jakoś kurwa tyle, no nigdy nie piję dwóch energoli dziennie, dzisiaj wypiłem dwa energole dziennie i mnie kurwa nosi, nie? Sorry za to, za tą energię, nie? Sorry za tą kurwa zgerę energię, pozdro dla was. Pu, pu, pu.